Cześć, Papa's Paleteria To Go, odcinek 231. Halloween się dzisiaj skończy. Dwa odcinki dzisiaj. Dopóki się nie wyczerpią odcinki z paleterii, to zawsze będą dwa pod rząd. No do 279 odcinka przewidziane jest. Ostatnie było Tranquillo Sunrise, czyli chyba... A nie, jeszcze jest. Są jeszcze lizakowe lody. W sumie dwa jeszcze. Także na dzisiejszych dwóch odcinkach przerobimy te lody i potem weźmiemy kolejnego loda do wybierania z nim zamówień specjalnych. Okej, poszukajmy klienta, na którym my jesteśmy etapie, bo my chyba pierwszą srebrną zdobywamy. Tak, pierwszą srebrną, jeszcze zostało tych klientów, no ich aż tylu, nie? Za chwilę będzie Thanksgiving, to ich nie będę zapraszał, ale może na przykład Papelujego zaprosimy. Od tego pana Papelujego nie widzieliśmy chyba od dnia 200, co? Dobrze, podwójny leci. Śliwka, kości oraz lodzik. Okej. Cecylia. Nie dynia. Mamy czerwony, ananas oraz truskawka. Tropical Tang. Chyba jest ok, chociaż <clears throat> Mogę ja mieć inne zdanie niż gra, nie? Perfekcyjnie. Giorgito. Nie to. Czekolada. Truskaweczka oraz czerwony, nie. Ja chciałem nałożyć, a przeciągnąłem i wydałem. Chciałem nałożyć. A w sumie to mi się nie zdarza, żeby tu coś popsuć. Ale żeby tak zrobić, żeby nie było składników, no to jeszcze ciekawiej wyszło. Bo ten Tropical Tank to teraz będzie miał nieparzystą liczbę. Chociaż chwila. A nie, dobra. Bonusu mi nie dało, ale jest jakby naliczone. Jest, że 9 razy to wydałem, nie? Mimo że nie ma gwiazdki, bonusu z tego, to gra nam zaliczyła wydanie. Oreosy. Orzechy. Perfekt. Idzie Papa Louie. Szkoda, że Cecylia jest gwiazdkę do tyłu.
Torcik oraz borówki. I Tropical Tang już zrobimy drugie. Nie te borówki. Jogurt. Dobra, to <clears throat> ten Tropical Tang, tak. Ananasik tu. Truskaweczka. No Vincent. Perfekta nie ma. Gwiazdka S jest. <laughs> Okej. Tu oba nie wyszły. Jeszcze closera. Kości pomarańcza i guawa. Chase. Limonka, grapefruit i posypka, ale posypka jest skierowana w dół.
Truskawka. Czerwony ten. Brzoskwinia. To w zasadzie nie jest czerwony ten, tylko to jest brzoskwinia. Perfekt. Dwa razy kasa. Malinka, arbuz. Rank będzie? Jest. 151. Halloween Hunt. Czyli trzeba by było Cecylię zaprosić, żeby jej tę gwiazdkę odzyskać. Ele szukamy? Nie, Toru. Toru. Ele była gdzieś przy pierwszych drzwiach. Znaczy w sumie ostatnich. Ale nie, że schowana, tylko na początku. I jest Thanksgiving. 3 punkty więcej niż... Zarobiliśmy tylko 3 punkty więcej niż było trzeba. Tutaj nie wyszło nic, okej. U Papelujego też nie wyszło nic. Nie, jedno wyszło. Nie, no nic nie wyszło, bo tam były dwa w górę, jedno w dół. To nie wyszły. No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.